Znajdziecie Państwo tą grafikę w dokumentacji, którą dołączyliśmy do strony konferencji. Ona jest od 2 dni dostępna. Jeden tylko komentarz. Zmiana klimatu to nie jest jakaś abstrakcyjne hasło, które nas nie dotyczy. Ono wpływa na wszystkie sfery naszego życia, a finalnie również na naszą kondycję zdrowotną. Tutaj w pierwszym wykładzie już pani Magdalena opowiadała nam o tym, jak warunki atmosferyczne, jaki mają wpływ na kształtowanie jakości powietrza. Interesuje nas najbardziej ten efekt biologiczny. I teraz dla osób, które na co dzień może nie zajmują się tymi aspektami medycznymi, takie jak bardzo krótkie wprowadzenie na temat przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Światowa Organizacja Zdrowia zauważy, że to jest bardzo duży problem, dlatego że już teraz zaczyna być i w przyszłości schorzenie to będzie odpowiadało za około, będzie to trzecia przyczyna zgonów na świecie. I tutaj szacuje się, że w Polsce z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc żyje około 2 milionów pacjentów, z czego co roku zgonem kończy około 15 tysięcy pacjentów. Więc można by porównać, że to jest populacja Buska Zdroju lub Dęblina. I dla około 25% pacjentów z zdiagnozowaną tą chorobą stan zaostrzenia kończy się śmiercią. I tutaj ten wpływ jakości powietrza jest po prostu bardzo istotny i kluczowy dla rozwoju tej choroby, ponieważ każde zaostrzenie wpływa na jakby wzrost natężenia tej choroby i jakby też na jakość życia tego pacjenta. I ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, ale tutaj mamy leki na POChP. Temat jest ważny, ale może dlaczego meteorolodzy mieliby się tym tematem zajmować? Ja bym chciała przytoczyć wyniki jednego badania kwestionariuszowego opublikowanego w zeszłym roku, które w konkluzjach przytacza, że te badania nad motywacjami pracowników służby zdrowia dotyczących optymalnego zarządzania i leczenia pacjentów z POChP wskazują, że pomimo znajomości i stosowania klasyfikacji GOLD na poziomie niemal 90% do wyboru tego początkowego jakby schematu leczenia, i tak często odnotowuje się stosowanie tych wdychanych kortykosteroidów i one są nadmiernie przepisywane w warunkach podstawowej opieki zdrowotnej. Lekarze rodzinni czują się mniej pewni siebie niż pulmonolodzy, jeśli chodzi o ewentualne odstawianie tego segmentu leków. Natomiast ta niezgodność obserwowana pomiędzy najlepszymi praktykami a zachowaniem wskazuje na potrzebę zwiększenia świadomości i wysiłków w celu poprawy postrzegania wytycznych w praktyce klinicznej. I to jest odpowiedź na naszą motywację. Dlaczego meteorolodzy wspólnie z naszymi partnerami z Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego tym tematem się zajęli. Jeśli chodzi o sytuację pacjentów z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc w Polsce, to w latach 2006-2019 w ogólnokrajowych rejestrach medycznych pojawiło się ponad 1 600 000 zarejestrowanych hospitalizacji, gdzie głównym powodem przyjęcia do szpitala było POChP bądź była to choroba współtowarzysząca, z czego w tej grupie 600 tysięcy pacjentów zostało przyjętych w trybie pilnym. Jak Państwo wiedzą, zdecydowanie więcej pacjentów to byli mężczyźni. Jest jedynie powiat, może tutaj słabo wyróżniony, żyrardowski, gdzie ten udział kobiet był większy w skali populacji niż udział mężczyzn. I tutaj kolejna populacja, o ile przeglądając rejestry hospitalizacji pacjentów z POChP, można stwierdzić, że tych przyjęć jest może mniej. Natomiast jeżeli spojrzymy to w liczbach względnych relacji na pacjentów, to widzimy, że są pewne województwa, gdzie z jakiegoś powodu, czy funkcjonowania służby zdrowia, czy też warunków środowiskowych, po prostu tych hospitalizacji przybywa. Przykład województwa podlaskiego. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na zgony szpitalne w wyniku POChP, to okazuje się, że tych zgonów mamy niestety więcej, a zwłaszcza w grupie na przykład pacjentów przyjętych w trybie pilnym. Około 8% tych hospitalizacji kończy się niestety zgonem pacjenta. No i to jest najwyższa motywacja, żeby jakby wspomóc lekarzy, którzy może nie do końca są pewni stosowania, może jakby jak wspomóc jeszcze tą terapię i pacjentów, którzy mówią o tym, że dla nich najważniejsza jest jakość życia. To, żeby tych na przykład nie tyle zaostrzeń, co takiego na co dzień życia, aby mieli je ułatwione. Stąd też nasza próba po prostu zaopatrzenia zarówno pacjentów, jak i lekarzy w odpowiednie narzędzia. Przechodząc już do wyników naszych środowiskowych analiz, stosując również te bazy rejestrów ogólnokrajowych, wiemy już, że Zdecydowanie bardziej wrażliwe i szybciej odpowiadają na zmiany środowiskowe kobiety niż mężczyźni. I co ciekawe, ta zmienność u kobiet hospitalizacji za chwilę za nią podąża zmienność hospitalizacji mężczyzn. Zdecydowanie najbardziej są bardziej jakby odpowiadają na te zmiany mieszkańcy miast niż wsi, no i zdecydowanie kobiety. Natomiast jeżeli byśmy mieli wybierać, jakie zanieczyszczenie z tej grupy głównych zanieczyszczeń powietrza badanych przez GIOŚ w Polsce byłoby dobrym predyktorem, no to jest to stężenie dwutlenek siarki, ale też były o tej średniej frakcji. I tutaj przeprowadziliśmy takie analizy zmienności testem Grangera i on wykazał nam, że historyczne zmiany takich elementów meteorologicznych, jak zwłaszcza ekstrema termiczne, czyli temperatura minimalna i maksymalna, można na tej podstawie przypuszczać, jakie będą zmiany stężeń zanieczyszczeń, a także jaka będzie zmienność właśnie przyjęć odpowiednich grup pacjentów. To teraz przejdźmy do drugiej części tego, co nas najbardziej interesuje, czyli kreacja. Próbując stworzyć model, który mógłby wesprzeć pacjentów, jak i lekarzy, no, musimy określić te dobre predyktory i częściowo mamy już je zdefiniowane. Zasilając bazę o te dodatkowe zanieczyszczenia, tutaj o benzopirenie dzisiaj była mowa, też widzimy dużą jakby korelację tego elementu. I kolejno analizujemy te pozostałe elementy, chociażby sezonowość. Patrzymy, jak sezony o tych największych pikach, one okazują się, że były cieplejsze i bardziej wilgotne. Analizujemy też charakterystykę pacjenta. Chociaż w tych rejestrach nie mamy informacji o bezpośrednim otoczeniu pacjenta, to jednak sporo o nim wiemy. Mamy kod zamieszkania, możemy na tej podstawie określić, i to widzicie Państwo na tym wyższym wykresie, że okazuje się, że większą liczbą hospitalizacji charakteryzują się te powiaty, gdzie mamy stosunkowo dużą powierzchnię i małą liczbę mieszkańców. Natomiast co ciekawe, wśród młodszych mężczyzn częściej występują takie bardzo długie hospitalizacje, a u kobiet one występują raczej w tym wieku powyżej 60 roku życia. Mając dobre bazy środowiskowe, też zasilamy tą naszą analizę i model cechami środowiska Jeśli uda nam się dotrzeć do takich jakościowych danych z GUS-u na powiaty, to również będziemy mogli uwzględnić te elementy w budowie takiego modelu, który wierzymy, że wspomógłby, taka prognoza na kilka dni naprzód, wspomogłaby zarówno lekarzy w tym, aby wspomagać pacjentów, potencjalnie oczekiwać, jaki będzie ruch w przyjęć w szpitalu, ale też pacjent mógłby zyskać informację taką, w jaki sposób aranżować swoją aktywność tak, żeby utrzymać swoją kondycję zdrowotną w lepszym stanie po prostu. I z tym slajdem z obrazem Pieta Mondriana Państwa pozostawiam. Dziękuję.